Melodię można zrobić na 2 i na 3. Może spróbujemy to zrobić, że tak naprawdę nie musimy się trzymać tego rytmu. Ten rytm jest dla nas ciekawy, bo uczymy się rytmu mazurkowego przez to, tak? Sam dunder, sam dunder, sama dunderka. Powtarzamy.
Sam dunder, sam dunder, sama dunderka.
Nie słyszę?
Sam dunder, sam dunder, sama dunderka.
On nie miał porteczek, ona kitelka. Hej!
On nie miał porteczek, ona kitelka.
Porteczki miała, to je sprzedała. Hej!
Porteczki miała, to je sprzedała.
Poszła do miasta, kupiła masła.
Poszła do miasta, kupiła masła.
Zrobiła ciasta, chłopcami spasła.
Zrobiła ciasta, chłopcami spasła.
Może zrobimy jeszcze koło i ten rytm, pobujamy się w tym rytmie. Dobra, wy zaczynacie.
Sam dunder, sam dunder, sama dunderka.
A spróbujcie w tym rytmie drugim.
W którym? W tym podwójnym?
Bardzo dobrze. Śmiało, śmiało, śmiało.
Śmiało, dawaj.
Sam dunder, sam dunder, sama dunderka. On nie miał porteczek, ona kitelka. Porteczki miała, to je sprzedała. Poszła do miasta, kupiła masła, zrobiła ciasta i świeca zgasła. Owieczki pasła, gałązka trzasła, nie znała hasła, do zębów pasta, chłopcami spasła, koniec i basta.
Super. A zróbmy to jeszcze 3 razy szybciej.
O nie.
Raz, 2, 3, 4.
Sam dunder, sam dunder, sama dunderka. On nie miał porteczek, ona kitelka. Poszła miała, to je sprzedała. Poszła do miasta, kupiła masła, zrobiła ciasta i świeca zgasła. Owieczki pasła, gałązka trzasła, nie znała hasła, do zębów pasta, chłopcami spasła, koniec i basta.
Super, super. To na 3 teraz, tak? Może wyżej. <clears throat> Sam
Dunder, sam dunder, sama dunderka. On nie miał porteczek, ona kitelka. Porteczki miała, to je sprzedała. Poszła do miasta, kupiła masła, zrobiła ciasta i świeca zgasła, owieczki Gałązka trzasła, nie znała hasła, do zębów pasta, chłopca mi spasła, koniec i basta.
Super.